Dobra, pokażę wam teraz, co zrobiłem. Teraz sobie klasę e, Kisame powoli robię. I zaraz ten. E, już. Spróbuję to. E, odpalę i... A, bo nawet bez botów może, czekajcie jeszcze raz. I pokażę wam, co zrobiłem na, od początku. Dobra, wybieramy sobie klasę Kisame. I Kisame jest tak, on będzie miał, tylko tu nie widać, tylko bazowe trzysta H P. I po prostu z noża będzie miał bardzo duży damage, nie? Czyli um, on nie będzie miał takich umiejętności, wiesz, strzelania czy coś takiego, tylko inne. I piszę kill, żeby było widać, że ma, że ma trzysta H P. Ma trzysta H P. Tutaj na dole widać. A, nie wiem, czy będzie widać, bo tam akurat jest kamerka, ale na dole tak, gdzie wyświetla się H P, jest trzysta H P. I tak, co on może użyć ten, czyli mamy, jak wpiszemy mgła, to e, robimy taką mgłę.
忍法霧隠れの術。
I ona trwa przez trzydzieści sekund. Prawie nic nie widać, nie? Tu w tym obszarze na, na no, ona jest dość rozległa. Jeszcze tutaj jest, jeszcze tutaj jest, tutaj jest. No, na pół mapy. Na pół mapy jest ta mgła. No i on po prostu się chowa w mgle i on z noża będzie miał większy damage, tak? Że tu przeciwnicy nie będą go widzieć. No ale to nie jest wszystko. To, to włączę, że się włączę z botami. Że mam drugą, znaczy jego umiejętność taką, którą ma, którą może użyć, jak jest na nożu. Damy dziesięć botów. C P U players ma być counter terrorist. dziesięć botów, niech będzie. Hmm, próbujemy. No i dobra. Na razie tej mgły nie będę używał. Jeżeli wciśniemy R, po prostu będziemy mieli doskok, czyli doskakujemy do przeciwnika. E, Zaraz pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Ale to pozabiłem ich kilka. Widzicie, mam po prostu dużo większy damage z noża, nie? I łatwo się ich zabija. I odzyskuje H P. O kurde. Nie trafił. Dobra, jeszcze raz.
No, pokażę wam ten doskok, doskok. Przez przeciw, jakiegoś przeciwnika. Ale przeciwnik. O, i doskakuje. No, no ileś tam jednostek do przodu, do, do niego. I to jest cooldown co dziesięć sekund, nie? Jeszcze nie mogę za tyle. osiem. I właśnie o to chodzi, że ja sobie włączę tą mgłę.
忍法霧隠れの術。
Będę ich słyszał. I właśnie będę tak doskakiwał. O to chodzi. To tak się grało Kisame, nie? No bo tutaj z bronią właśnie może ktoś wejść w tą mgłę, a my możemy do niego zdaszować, nie? Tu jest. No i nawet fajnie się będzie grało. Znaczy nie wiem jak z broniami, bo z broniami by mnie zabili, bo e, boty tej mgły jakby pewnie nie widzą, no ale gracze już widzą. No i tą mgłę można raz i właśnie wytali. Jeszcze, jeszcze przeciwnik. No i jest ten, że jak skoczę, to mnie zabije, bo jakby Kisame ma to właśnie minus, że nie może skakać za bardzo. To może. Po prostu nie można damage'u zadać skok. No i nawet fajna klasa, fajnie, mi się tam mi się to podoba. No a oprócz tego będzie jeszcze jakieś inne wonne więzienie, że ktoś się nie może ruszyć. Zapomniałem! <laughs> No, dobra. No ja odzyskuję H P, więc mogę walić ten. Lewym i prawym. To jest pięć razy większy damage z noża plus zręczność, czyli plus szesnaście damage'u. I ten. Fajna będzie klasa. No tylko z broni będzie miała sobie damage, z broni to tam rzadko będzie używał. O, co słychać? O, dobra. No i w sumie to tyle.